Rozdział szósty. Rzeź Stratholmu. Następnego dnia wczesnym rankiem na przedmieściach Stratholmu. Stratholm. Warcraft trzy, Reforged, ćwierćwiero, siemanko. Eee, to ciekawy etap będzie.
Cieszę się, że do nas dołączyłeś, Uterze.
Nie tym tonem, chłopcze. Może i jesteś księciem, ale jako paladyn nadal mi podlegasz.
Jak mógłbym zapomnieć? Słuchaj, Uterze, muszę ci coś powiedzieć na temat tej zarazy. O nie, jesteśmy za późno. Wszyscy mieszkańcy są już zarażeni. Wyglądają na zdrowych, ale to tylko kwestia czasu, nim przemienią się w nieumarłych. Całe miasto musi zostać oczyszczone.
Co takiego? Jak możesz w ogóle o tym myśleć? Na pewno jest jakiś inny sposób.
Do diabła, Uterze! Jako twój przyszły król rozkazuję ci oczyścić miasto.
Jeszcze nie jesteś królem, chłopcze. A nawet gdybyś nim był, i tak bym cię nie usłuchał.
Zatem jestem zmuszony uznać twą decyzję za akt zdrady.
Zdrady? Postradałeś rozum, Arthasie?
Czyżby? Lordzie Uterze, na mocy prawa sukcesji i należnej mi władzy odbieram ci piastowane godności i zawieszam w służbie podległych ci paladynów.
Arthasie, nie możesz...
Już to zrobiłem. Ci z was, których wolą jest ratować królestwo, za mną! Reszta precz z moich oczu.
Popełniłeś właśnie straszliwy błąd, książę.
Jaino?
Wybacz, Arthasie. Nie mogę na to patrzeć.
Rozpoczynamy upadek Arthasa. Dobra.
Światłość jest mą siłą.
Najlepsze w tej misji jest to, że chodzi się, rozwala się budynki i niszczy się wieśniaków. Tak właśnie się robi. Um, pamiętam jak e, <laughs> kiedyś mój chrzestny, jak wyszedł właśnie Warcraft trójka, to mój chrzestny wziął się za to, żeby przejść tą grę, Warcraft trójkę.
Oczywiście.
I całą noc spędził na tej misji.
Jak najbardziej.
Wiele razy mu się nie udało, a później ja wstałem rano, wpisałem kody <laughs> i przeszedłem całe, ale był zeźlony.
Na honor. Mądry plan.
O, orkowie, what the fuck?
Dobra, tutaj raczej nie dojdzie do tego, żeby nam mm, wbili na chatę, z tego co kojarzę.
O co chodzi? Rozumiem.
Ale warto trochę posprzątać.
Wróg atakuje nasze Brak miejsca w ekwipunku.
Jak najbardziej.
Cicho.
Gotowy do akcji.
Brak miejsca w ekwipunku.
Mądry plan.
Brak miejsca w ekwipunku?
Oczywiście. Za mojego ojca, króla.
Dobra, to jest witalności, tak? Ten... Nie, te buty nam się przydadzą.
Badania zakończone.
Zwiększa siłę bohatera o jeden, a tu co daje?
Na honor.
Czy punktów many bohatera o sto pięćdziesiąt?
Gotowy do akcji.
No to ja myślę, że zostaniemy z tym.
Na honor. Jakie masz rozkazy? Jak najbardziej.
Pięknie. Chociaż zobaczę, co tu jest.
Mądry plan.
Coś to tam y, pił-pił ich. Mhm, tak. I zaraz bijemy do Stratholme. Czy są jakieś dodatkowe misje? Nie. To jest wystarczająco ciężka misja. <laughs> Dobrze, dobrze. Tu nic nie ma, to tylko są owieczki. No i dobra.
Oczywiście.
To chodźcie panowie tutaj.
Na honor.
Ja bym chciał jeszcze przynajmniej z dwóch kapłanów mieć, zanim pójdę dalej. Hmm, czy ja mam strzelców? Nie mam strzelców nawet, kurde. Co potrzeba na strzelców? Kuźnia. Nie mam kuźni? What the fucking?
Gotowe.
Mhm. Tak zrobimy.
Co?
E, kuźnia, kuźnia jest i kuźnia.
Badania zakończone.
Lovely.
No już, już. Więcej pracy?
No musisz zrobić więcej farm. <laughs>
Ulepszenie gotowe.
Okej. No i co, trzeba chwilę poczekać. Chociaż może już ruszy.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Myślicie? Czy poczekać jednak? Już jednego kapłana mam, więc jak coś
Co ci dolega?
Oczywiście.
po prostu reszta mi dojdzie.
Mądry plan.
No i dobra.
Ktoś jest ranny?
Jak najbardziej.
Let's go.
Oczywiście. Ojcze, wybacz mi to, co muszę zrobić.
No, grubo co?
Gotowe.
Na honor.
Gotowe.
Czekałem na ciebie, książę.
Uuu, ale piękny model.
Jestem Mal'Ganis. Jak widzisz, przejąłem władzę nad twoim ludem. Będę przemieniał twoich drogich poddanych, dom po domu, aż wreszcie płomień życia zagaśnie w tym mieście. Na zawsze.
Nie pozwolę na to. Prędzej sam zabiję tych ludzi, niż dopuszczę, by po śmierci stali się twoimi niewolnikami.
No jest to jakaś taktyka.
Mądry plan.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Idziemy tutaj.
Mądry plan.
Bić cię na ryj, chłopaku.
No i co?
Ludzie króla nas atakują! Ratuj się kto może!
Cicho.
Na honor. Jak najbardziej. Oczywiście.
Nie będzie duży problem, żeby Mal'Ganisa zdjąć na początku chyba.
Gotowe.
Na honor.
Pięknie. Kamień i many.
Brak miejsca w ekwipunku.
Nie chcę.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Mal'Ganis ma już pięć? To niesprawiedliwe. Powrót Mal'Ganisa za trzy minuty. Okej.
Plugawy nędznik.
Tak.
Mhm.
Więcej pracy?
Tu też zbuduj więcej farm.
Wróg atakuje nasze oddziały!
No, zamienili się po prostu w zombiaków. Urocze.
Badania zakończone.
Oczywiście.
Dobra, potrzebuję na pewno drugiego kapłana.
Słucham uważnie.
Um, no i, no i potrzeba będzie drewna.
Potrzeba więcej drewna.
Dobra.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Nie ma co tracić czasu. Przydałaby się druga grupa uderzeniowa, ale no i nie mam z czego jej zrobić.
Poczuj mój gniew. Nic cię już nie uratuje.
Gotowe.
Gotów do strzału! Zdrajca światłości.
Okej, lecimy tu.
Oczywiście.
O co chodzi?
Nie pamiętam, ale Mal'Ganis chyba się pojawia losowo na mapie.
Mądry plan. Nadchodzi sprawiedliwość.
Albo idzie z bazy, z bazy nieumarłych, nie wiem. Nie przypomnę sem. Dobra, potrzebujemy zrobić trochę jasiu do drewna, bo przecież dramat.
Gotów do strzału!
Czy Mal'Ganis już wrócił? Nie.
Za mojego ojca, króla. Poczuj mój gniew.
Tak, oszczędzimy na czasie.
Na honor.
Okie.
Plugawy nędznik.
Gotów do pracy.
Stratholme to jedna ee, z instancji w World of Warcraft.
Gotowe.
I właśnie widać efekty tego pogromu.
Gotów do zdrajca światłości. Nic cię już nie uratuje.
Gotów do pracy.
Nic cię już nie uratuje. Jak najbardziej.
Sklep? Urocz. Ej, ciekawe, czy jest taki sam układ w ogóle. Chyba jest. Jest fontanna, ale beka. Super. To
Gotów do
Jak
bardzo miło, że
pracy.
najbardziej.
tak zrobi. A to jest sklep, okej. Mogę coś tu kupić fajnego? Nie.
Na honor.
trzydzieści cztery sekundy do powrotu Mal'Ganisa.
Za co?
Mądry plan.
A, bronią się. O kurde, ale beka.
Gotów do pracy.
<laughs> Oskubani, oni mnie atakują? Ale beda. No ale wieżyczki sobie poradzą.
Mądry plan.
Nie mogę tego rozwalić, okej.
Poczuj mój gniew.
Fucking. Nie, to idę szukać Malganisa od razu.
Na honor.
Tak?
Idź naprawić to od razu.
To ja już pójdę.
Jestem twoim strzelcem!
Wy tu stójcie.
Żyję ponownie.
Mhm. A idę cię zabić ponownie, chłopaku. Nie ma czasu na głupie zagrywki małych. Let's go. Gdzie on jest? Brandon idzie, tędyk. Okej.
Jak najbardziej.
Okay. O, tu jest. Ha! Wiem, że się teleportuje.
Oczywiście.
O kurde, on ma teraz taką grupkę fajną.
Mądry plan.
Menda.
Na honor. Na honor. Jak najbardziej.
Czy my im damy radę? No powinniśmy. Przynajmniej nie będzie zdobywał więcej więcej tych
Mądry plan.
mieszkańców. Jak go szybko zlikwidujemy.
Oczywiście.
Żegnaj Malganisie. Thank you. Dobra. To może zaczniemy od tego domu.
Na honor.
O, level dostaliśmy, no nie zauważyłem. To chcę lepszą tą. Pięknie. To jest spoko. Tu sobie ulepszymy jeszcze raz tego i tutaj sobie zrobimy tak. Tych chłopaków też sobie poulepszamy.
Potrzeba więcej drewna.
Więcej drewna, tak wiem.
Co?
Co?
To...
Zajmij się lepiej czymś pożytecznym, chłopcze.
What the fuck ty jesteś?
Najrozsądniej postąpisz, jeśli wrócisz do tego zidiociałego starca twego ojca, by wspólnie z nim wyczekiwać kresu waszego panowania nad tą krainą.
Wow, tego nie było wcześniej. Nie przypominam sobie przynajmniej.
Badania zakończone.
Jak najbardziej.
Diadem arystokracji?
Badania zakończone. Brak miejsca w ekwipunku.
Premię dwa siły i zwinności wszystkiego. Uuu, chcę. Dobra, to wisior energii sobie odłożymy.
Oczywiście.
Let's go.
Gotowe.
Mądry plan.
Ale beka! Wow, fajnie, fajnie, że dodali takie rzeczy.
Tak?
Plugawy nędznik. Nadchodzi sprawiedliwość. Za mojego ojca, króla. Zdrajca światłości. Na honor.
Mamy już czterdzieści. Idziemy jak burza.
Badania zakończone.
Nie wiem, czemu kiedyś wydawała mi się taka trudna ta gra.
Za mojego ojca, króla.
Znaczy ta misja.
Nic cię już nie uratuje.
Zdrajca światłości.
Oj, nie zabiłem go do końca. Trudno.
Gotowe.
Mhm, let's go.
Mądry plan.
Jeszcze minuta do niego. Spoko.
Czego ci trzeba?
Wy bijcie tutaj.
Badania zakończone.
Co?
Mhm, świetnie. Wzmocnimy sobie trochę naszych jasiów jeszcze.
Potrzeba więcej drewna.
Znowu za mało drewna. Dobra, wy sobie tutaj walczcie. czterdzieści siedem sekund. Trzeba będzie się przyczaić na Malganisa. Okej. E, wasza dwójka może się wbić tutaj też.
Jakie masz dla mnie rozkazy?
Przyda mi się troszkę pomóc.
Jak najbardziej. Poczuj mój gniew.
No teraz ty.
Plugawy nędznik.
I ty. I ty.
Nadchodzi sprawiedliwość.
I ty. O, zdąży się przemienić. Zawsze jeden mi się zdąży przemienić.
Gotowe.
God damn it.
Plugawy nędznik.
dwadzieścia sekund.
Więcej pracy?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Wróg oblega nasze miasto!
Dużo was jest? Nie, po jednym gulu.
Światłość jest mą siłą.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Nadchodzi sprawiedliwość.
Dobra, wróci Malganis.
Badania.
O kurwa.
Żyję ponownie.
Badania zakończone.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Gotowe.
Okej. Dawać Malganisa.
Oczywiście.
Czy poczekam, aż się przeteleportuje znowu gdzieś na środek.
Na honor.
<laughs> To jest. No idziemy tu.
Oczywiście.
O, już dwa plugastwa ma. God damn it.
Jak najbardziej.
Mhm.
Masz już jakiś cel?
Zawsze mam cel. Dobra, tu ulepszamy.
Przybyłem oczyścić tę krainę.
Światłość jest mą siłą.
Gdzie on jest? Tu jest.
Mądry plan.
Głupi.
O co chodzi? Tak?
Napraw to.
Dobrze.
Służę światłości.
Jeżu, daleko jeszcze do tego Malganisa. To odsyła wszystko. A my idziemy mu spuścić bęcki.
Mądry plan.
Hej, hej! Gdzie jesteś?
Oczywiście. Jakieś niebezpieczeństwo?
Badania zakończone.
Na honor. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Co oni robią w ogóle? Nie walczą ze mną nawet. Dopiero teraz się zbiera. Żegnam pana.
Jak najbardziej.
Badania zakończone.
Au revoir.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dobra, to my sobie tutaj powalczymy trochę. Co, nagle się okazuje, że obojętnie gdzie walczymy. I tak sobie damy radę. Alright. Nie mam nic przeciwko.
Ulepszenie gotowe.
Mhm.
Więcej pracy?
Potrzeba więcej drewna.
Jak zwykle, bosie.
Nie trzeba mi się kłaniać.
No i super.
Poczuj mój gniew.
Malganis ma już dziesięć, a ja mam sześćdziesiąt pięć.
Za mojego ojca, króla.
Ech, aż mnie nos zaswędził.
O co chodzi?
Wow, co to?
Światłość jest mą siłą.
Mięsak. Uuu, ale beka, czyli chowają się.
Zdrajca światłości.
W tych, tych miejscach się chowają mobki z Stratholme faktycznego, chyba.
Oczywiście.
Tak, jeśli dobrze rozumiem. O nie, straciłem ziomeczka. Wezmę sobie jeszcze jednego kapłana.
Potrzebna Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej.
Cool, to ja chcę wszystkie domki rozwalić. Mhm.
Nic cię już nie uratuje.
Medalion odwagi. Premię do siły oraz inteligencję.
Służę światłości.
To to trzeba odłożyć.
Mądry plan.
Twój rozkaz? Powiedz tylko słowo. Do broni!
Jakieś niebezpieczeństwo?
A to wziąć. cztery i cztery, nice.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dobra. Mm, tu są kolejne domki, ale tu też są gdzieś jakieś domki do rozwalenia?
Na honor.
Nie, tu są dwa. To idziemy rozwalić te dwa.
Za mojego ojca, króla!
Jeszcze minuta do Mal'Ganisa.
Badania zakończone.
Dobrze, tu mam wszystkie ulepszenia, to też sobie ulepszymy.
Potrzeba więcej drewna.
No, ulepszymy sobie. Pięknie.
Co?
Potrzeba więcej drewna.
Rozumiem.
Chodź tutaj, napraw to, chłopaku.
Służę światłości. Nie trzeba mi się kłaniać. Nadchodzi sprawiedliwość. Plugawy nędznik.
Hej, zabiliśmy wszystkich, nice.
Mądry plan.
osiemdziesiąt pięć. Zdążymy przed jego powrotem? Chyba nie, kurde. Mogłem trochę tych krasnoludków do rozwalania mm, budynków zrobić, ale nie zrobiłem, no trudno.
Oczywiście.
Na coś czekacie, panowie?
Światłość jest mą siłą. Zdrajca światłości. Nic cię już nie uratuje.
Okej.
Jak najbardziej. Na honor.
dziewięćdziesiąt, tylko jeszcze dwa.
Jak najbardziej.
Powinniśmy dać radę. Chyba nawet nie trzeba będzie zabijać Mal'Ganisa teraz. Spoko.
Poczuj mój gniew.
Czuję twój gniew. Śmierdzielu.
Zdrajca światłości.
Żyję ponownie.
Nie przeszkadzaj sobie, chłopaku, bo ja właśnie wygrywam.
Badania zakończone.
Piu, piu.
Nic cię już nie uratuje. Nie trzeba mi się kłaniać.
Ale nie wiem, czemu się tak blokują dziwnie. Głupio.
Plugawy nędznik.
Jej! Rzeź Stratholmu.
To koniec, Mal'Ganisie. Załatwmy to między sobą. Tylko ty i ja.
Odważne słowa. Na twoje nieszczęście to nie dziś nastąpi koniec. Twoja podróż dopiero się zaczyna. Zbierz swoich ludzi i udaj się na północną grań. To tam wyrównamy nasze rachunki. To tam poznasz swoje prawdziwe przeznaczenie.
Tak będzie.
Do diabła z tobą, Malganisie! Będę cię ścigał choćby na koniec świata! Słyszysz? Na koniec świata!
Tak! To jedziemy na koniec świata. <laughs> Zwycięto. Tak, mole punktów, ja cię kręcę. Dobra, ludy, to była rzeź Stratholmu. A i na dzisiaj to tyle, więc jak się podobało, to lajkujcie, udostępniajcie, pamiętajcie, subskrybujcie i buziaczki papatki. Teraz byśmy odpalili władę. To co się stanie?